Cześć wszystkim, dzisiaj porozmawiamy o pierścieniach montażowych do lunet. Istnieją dwa główne typy. Pierścienie montażowe na szynę jaskółczego ogona i pierścienie montażowe Picatinny. Oba mają swoje zalety i wady. Jeśli masz karabin z szyną jaskółczego ogona i jesteś pewien, że lunetę, którą zamontujesz, zostanie tam na zawsze, wybierz pierścienie na jaskółczy ogon. Ale jeśli twój karabin jest już wyposażony w szynę Picatinny, albo masz lepszą lunetę, którą chcesz używać na kilku karabinach, pierścienie Picatinny będą lepszym wyborem. Dotyczy to szczególnie wtedy, gdy masz do dyspozycji pierścienie QD, szybkozłączki. Znacznie ułatwiają życie, gdy zamieniasz lunetę między karabinami. Jeśli masz pierścienie na jaskółczy ogon i potrzebujesz pomocy przy montażu, sprawdź link w opisie. Znajdziesz tam szybki przewodnik. Ale jeśli używasz pierścieni Picatinny, pokażę Ci teraz, jak je zamontować. Na początek będziesz potrzebować bazy montażowej Picatinny. Również zostawię link w opisie, jak ją zamontować. Zanim zaczniemy, upewnij się, że komora jest pusta. Następnie odkręć górne części pierścieni i zamontuj dolne części na szynie Picatinny. Aby to zrobić, musisz poluzować śrubę poprzeczną, włożyć ją w rowek szyny i ponownie dokręcić. Jeśli jednak masz system QD, tak jak ja, instalacja będzie znacznie szybsza. Wystarczy otworzyć dźwignię, umieścić pierścienie w rowku szyny i zamknąć dźwignię. Kiedy to zrobisz, połóż lunetę na pierścieniach i luźno przykręć górne części pierścieni. To daje Ci elastyczność w dopasowaniu lunety do swoich preferencji. Po właściwym ustawieniu lunety, powoli dokręcaj śruby na krzyż, aby równomiernie rozłożyć nacisk. Nie zapomnij użyć zalecanego momentu dokręcania podczas montażu. Moje pierścienie wymagają momentu między dwoma arami 2 i 0,5 nanometrów. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i w imieniu zespołu cz Parts życzymy Ci dobrej zabawy na strzelnicy.